Czerwony.
Ale nie przełącz na siebie.
Zaczynamy. Otwieram 53. sesję Rady Gminy Ślemień. Na samym wstępie pragnę powitać wójta, pana Jarosława Krzaka, panią sekretarz, panią skarbnik i panią z GOPS-u, panią dyrektor. Witam sołtysów sołectwa Ślemień, Kocoń, Las i wszystkich przybyłych radnych. Jako drugi komunikat to pragnę wszystkich przeprosić, nastąpiła awaria sprzętu, dlatego materiał zostanie w późniejszym czasie wrzucony do sieci. I tak na sesji mamy 12 radnych, dlatego obrady będą prawomocne. W punkcie pierwszym mamy otwarcie posiedzenia, sprawdzenie prawomocności obrad. W punkcie drugim mamy zatwierdzenie porządku obrad i porządek obrad został na e-platformę e-sesję wysłany. Czy są sprzeciwy do przedstawionego porządku obrad? Nie widzę. Zatwierdzamy porządek obrad. Kto z radnych jest za, przeciw, kto się wstrzymuje, proszę o głosowanie.
To głosujemy?
Zagłosowało 12 radnych. Porządek przyjęty jednogłośnie. Punkt trzeci. Mamy protokoły z dwóch ostatnich sesji, z 51 i 52. Czy są uwagi? Nie widzę. Przystępujemy do zatwierdzenia dwóch ostatnich sesji, protokołów z nich. Kto z radnych jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał, proszę o wybór. Protokoły przyjęte jednogłośnie. Działalność wójta w okresie między sesjami. Panie wójcie, krótko w żołnierskich słowach.
Bardzo dziękuję, Panie Przewodniczący, Szanowna Rada, Szanowni Sołtysi, Szanowni Państwo. Otóż sprawozdanie z realizacji uchwał, która odbyły się na sesji 51 i 52. Otóż na 51. sesji uchwała nr 312 w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi żywieckiemu na dofinansowanie zadań z zakresu organizacji publicznego transportu zbiorowego. Uchwała ta została zrealizowana. Sesja 52, uchwała 313 w sprawie ustalenia dopłat do usług zbiorowego zaopatrzenia w wodę i zbiorowego odprowadzenia ścieków na terenie gminy Ślemień na okres od 1 stycznia 2023 roku do 30 czerwca 2023 roku. Uchwała Ta została zrealizowana. Uchwała nr 314 w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Ślemień na rok 2022. Uchwała została zrealizowana. Uchwała 315 w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Ślemień. Uchwała ta jest w trakcie realizacji. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Kolejny punkt. Szanowni radni, przystępujemy do planu pracy Rady Gminy Ślemień na rok 2023. Plan został przedstawiony. Nie wpłynęły do mnie żadne wnioski o zmianach, ale zapytam jeszcze raz, czy są jakieś uwagi do planu pracy Rady Gminy? Nie widzę. Wobec tego Rada Gminy Ślemień na podstawie prawnej o samorządzie gminnym uchwala co następuje. Paragraf pierwszy oczywiście przyjmujemy. Plan pracy na rok 2023, paragraf drugi, wykonywanie powierzamy przewodniczącemu, paragraf trzeci, uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Przystępujemy do głosowania za przyjęciem. Kto z radnych jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Dziękuję. 12 radnych głosowało za. I następną uchwałę mamy uchwałę dotyczącą planów pracy stałych komisji radnych. Bardzo poproszę o nieodczytywanie planów, ponieważ plany były dołączone. Każdy miał możliwość z nich się zapoznać, natomiast bardzo poproszę przewodniczących, ewentualnie jak nie ma to zastępców, w krótkich zdaniach o swoim planie. I tak poproszę pana Jurka Siwca, przewodniczącego Komisji Budżetowej, Polityki Gospodarczej i Społecznej.
Dziękuję. Plan pracy oczywiście będzie modernizowany przez cały okres 2023 roku. Będzie dostosowany do bieżących potrzeb, stałe, te, które są w planie, oczywiście były już ujęte w planie. Nie będę jego odczytywał, tak jak tu przewodniczący mówił. Natomiast będzie on modyfikowany i dostosowywany do bieżących potrzeb wynikających bądź to z wpływów lub wydatków budżetu gminy.
Bardzo dziękuję. Teraz poproszę przewodniczącą Komisji Oświaty, Kultury, Sportu i Turystyki.
Komisja będzie współpracować z danymi organami i na potrzeby właśnie danych placówek będziemy pracować. Dziękuję.
Dziękuję. Przewodniczący Komisji Bezpieczeństwa Porządku Publicznego i Ochrony Przeciwpożarowej.
Komisja będzie współpracowała ze wszystkimi jednostkami Straży Pożarnej, ze wszystkimi jednostkami takimi jak ZUK i na bieżąco będzie podejmowała uchwały związane z bezpieczeństwem.
Dziękuję bardzo. Przewodniczący Komisji Ekologii i Rolnictwa.
W planie jest na każdy kwartał spotkanie komisji Z Komisji do Spraw Ekologii i Rolnictwa i będziemy podejmować
Zgodnie z punktami przedstawionymi w każdym kwartale. Dziękuję bardzo. Przewodniczący Komisji Skarg, Wniosków i Petycji.
Na bieżąco rozpatrywanie skarg i wniosków przez cały rok.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu szóstego. Uchwała w sprawie przyjęcia planu wszystkich komisji na rok 2023. Podstawa prawna to również o samorządzie gminnym. Rada Gminy Ślemień uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Uchwala się wszystkie plany komisji stałych Rady Gminy Ślemień. I paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierzamy przewodniczącemu Rady Gminy Ślemień. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Przystępujemy do głosowania za zatwierdzeniem wszystkich planów. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał, proszę o wybór.
No, ja mam, a wy Państwo nie macie? Tu też jest
Zagłosowało 12 radnych. Uchwała podjęta jednogłośnie. Przechodzimy do wieloletniej prognozy finansowej. W związku z tym, że przed sesją odbyła się komisja budżetowa, to bardzo proszę przewodniczącego o wynik głosowań, zarówno jeśli chodzi o wieloletnią, jak i budżet na 2023.
Komisja obradowała przed sesją Rady Gminy i w obu przypadkach na 8 członków statutowych 6 uczestniczyło jednogłośnie. Obydwie uchwały otrzymały pozytywną opinię komisji. Dziękuję.
Dziękuję. Czy w związku z tym, że na komisji budżetowej byli obecni radni, którzy tutaj się znajdują, czy ktoś z radnych chciałby jakieś pytanie zadać co do zarówno wieloletniej prognozy finansowej, jak i uchwały budżetu na rok 2023? Rozumiem, że było wszystko jasne. Czy chce zabrać głos pani skarbnik, jeśli chodzi o wieloletnią prognozę finansową?
Znaczy no, objaśnienia do wieloletniej prognozy finansowej zawarte są w załączniku numer 3 i teraz od Państwa zależy, czy chcą Państwo ponownego omówienia tego załącznika.
Było omawiane na komisji budżetowej, dlatego pytam, czy radni chcą jeszcze raz wysłuchać uchwałę w sprawie wieloletniej prognozy finansowej.
Raczej nie.
Raczej nie.
Bardzo dziękuję. Wobec tego będziemy przechodzić do uchwały.
I tak Rada Gminy w Ślemieniu działa na podstawie prawnej o samorządzie gminnym z 1990 roku, jak również 27 sierpnia 2009 o finansach publicznych. Uchwala co następuje. Uchwala w paragrafie pierwszym wieloletnią prognozę finansową na lata 2023-2030. Stanowi o tym załącznik numer 1. Uchwala się wykaz wieloletnich przedsięwzięć gminy Ślemień obejmujący limity wydatków na poszczególne lata oraz limity zobowiązań z nimi związane. I to mamy w załączniku numer 2. W załączniku numer 3 mamy objaśnienia przyjętych wartości do wieloletniej prognozy finansowej gminy Ślemień na lata 2023-2030. Paragraf 4 mówi o upoważnieniach wójta gminy Ślemień do zaciągnięcia obowiązków. I tutaj mamy w załączniku numer 2 upoważnienie na realizację wieloletnich przedsięwzięć do wysokości limitów określonych w tym załączniku. Następnie upoważniamy z tytułu umów, których realizacja w roku budżetowym w latach następnych jest niezbędna do zapewnienia ciągłości działań gminy i których termin płatności wykracza poza rok budżetowy do kwoty 1 200 000. Upoważnia się wójta gminy Ślemień do przekazania uprawnień do zaciągnięcia zobowiązań, o których mowa w ustępie pierwszym kierowników jednostek organizacyjnych gminy Ślemień. W paragrafie 5 wykonanie uchwały powierzamy wójtowi i paragraf 6 traci moc uchwała nr 38 240 2021 Rady Gminy Ślemień z 30 grudnia 2021 roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Ślemień z późniejszymi zmianami. W paragrafie 7 uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i mocą obowiązującą od 1 stycznia 2023 roku. Przystępujemy do głosowania. Kto z radnych jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał, proszę o podjęcie decyzji.
Ale bo to jest drugi dzień świąt.
Zagłosowało 12 radnych, uchwała podjęta jednogłośnie.
Ja.
I przechodzimy do odczytania projektu uchwały budżetowej na rok 2023. Rada Gminy w Ślemieniu, działając na podstawie prawnej z 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, jak również z późniejszymi artykułami z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych, uchwala co następuje.
Określa się łączną kwotę planowanych dochodów budżetu gminy Ślemień w wysokości 20 196 261 zł, z tego dochody bieżące w kwocie 16 851 707 zł, dochody majątkowe w kwocie 3 344 554 zł. I o tym mówi załącznik numer 1 do niniejszej uchwały. W paragrafie drugim określa się łączną kwotę planowanych wydatków budżetu gminy Ślemień w wysokości 23 401 902 zł i z tego mamy wydatki bieżące 17 420 296 zł. Wydatki majątkowe w kwocie 5 981 606 zł i mówi o tym załącznik numer 2 do niniejszej uchwały. W paragrafie trzecim określa się planowany deficyt budżetu w kwocie 3 205 641 zł. Źródłem pokrycia deficytu budżetu są przychody budżetu gminy na rok 2023 w wysokości 3 205 641 zł pochodzące z niewykorzystanych środków pieniężnych na rachunku bieżącym budżetu wynikającym z rozliczenia dochodów i wydatków mini finansowanych związanych ze szczegółowymi zasadami wykonywania budżetu określonymi w odrębnych ustawach oraz wynikających z rozliczenia środków określonych z artykułu 5 ust. 1 punkt 2 ustawy o finansach publicznych i dotacji na realizację programu, projektu lub zadania finansowego z udziału tych środków w wysokości 1 671 877 zł 58 groszy, wolnych środków jako nadwyższych środków pieniężnych na rachunku bieżącym budżetu jednostki samorządu terytorialnego i innych niżej określonych, artykuł 217 ust. 2 punkt 5 i 8 ustawy o finansach publicznych, w tym wynikających z rozliczeń ewentualnych papierów wartościowych, kredytów, pożyczek z lat ubiegłych w wysokości 1 533 763 zł 42 grosze. Paragraf 4. Określa się łączną kwotę planowanych przychodów budżetu w kwocie 3 815 641 zł. Źródłem planowanych przychodów są przychody jednostki samorządu terytorialnego z niewykorzystanych środków pieniężnych na rachunku bieżącym budżetu wynikających z rozliczeń dochodów i wydatków na finansowane związanych ze szczegółowymi zasadami wykonywania budżetu określonymi w odrębnych ustawach w wysokości 1 360 880 zł. Następnie przychody jednostki samorządu terytorialnego z wynikających z rozliczenia środków określonych z artykułu 5 ust. 1 punkt 2 ustawy o finansach publicznych i dotacji na realizację programu projektu na zadania finansowane z udziałem tych środków w wysokości 310 997 zł 58 groszy.
Następnie wolnych środków, o których mowa w artykule 217 ust. 2, jako nadwyżki środków pieniężnych na rachunkach bieżących budżetu jednostki samorządu terytorialnego innych niż określonych w artykule 217 ust. 2 punkt 5 i 8 ustawy o finansach publicznych, w tym wynikających z rozliczeń ewentualnych papierów wartościowych, kredytów i pożyczek z lat ubiegłych w wysokości 2 143 763 zł 42 groszy. Określa się łączną kwotę planowanych rozchodów budżetu w kwocie 610 tysięcy z następujących tytułów. Z tytułu spłaty zaciągniętego kredytu w wysokości 610 tysięcy plan przychodów i rozchodów stanowi załącznik nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf 5. W budżecie tworzy się rezerwy ogólną 65 062 zł, celową 45 tysięcy złotych. Ustala się plan dochodów i wydatków związanych z realizacją zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych gminie odrębnymi ustawami zgodnie z załącznikiem nr 4. Ustala się plan dochodów budżetu państwa związanych z realizacją zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych gminie ustawami podlegających przekazaniu do budżetu państwa zgodnie z załącznikiem nr 5 do niniejszej uchwały. Paragraf 7. W planie dochodów budżetu określa się dochody z tytułu opłat za zezwolenie na sprzedaż napojów alkoholowych oraz dochody z opłat za korzystanie z tych zezwoleń, o wychowaniu trzeźwości i przeciwdziałaniu alkoholizmowi oraz w planie wydatków budżetu określa się wydatki bieżące na realizację zadań określonych w Gminnym Programie Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych oraz przeciwdziałania narkomanii, a także wydatki bieżące na zadanie z zakresu przeciwdziałania negatywnym skutkom spożywania alkoholu. Artykuł 4 ustawy o wychowaniu w trzeźwości i przeciwdziałaniu alkoholizmowi. W planie dochodów budżetu określa się dochody z tytułu opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz w planach wydatków budżetu określa się wydatki bieżące na pokrycie kosztów funkcjonowania systemu gospodarowania odpadami komunalnymi wymienionych w artykule 6 ust. 2 do 2c ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w gminie. W planie dochodów budżetu określa się dochody z tytułu opłaty za korzystanie przez operatora i przewoźnika z przystanków komunikacyjnych, których właścicielem albo zarządcą jest gmina, artykuł 16 ust. 4 ustawy o publicznym transporcie zbiorowym oraz w planie wydatków budżetu określając te wydatki na utrzymanie przystanków komunikacyjnych.
W planie dochodów bieżących określa się dochody z tytułu opłat i kar pieniężnych pobranych na podstawie przepisów artykułu 402 ust. 5, 4, 5 i 6 ustawy Prawa ochrony środowiska oraz w planie wydatków budżetu określa się wydatki bieżące na finansowanie ochrony środowiska i gospodarki wodnej w zakresie określonych w przepisach wyżej wymienionej ustawy. W planie wydatków budżetu określa się przeznaczenie środków z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. W planie dochodów majątkowych określa się dochody ze środków rządowych w programie inwestycji strategicznych Rządowego Funduszu Polski Ład oraz w planie wydatków budżetu określa się wydatki majątkowe na minifinansowanie. W planie dochodów bieżących określa się środki z Funduszu Przeciwdziałania COVID. W planie wydatków budżetu określa się wydatki bieżące mini finansowane. Plany dochodów wydatków związanych ze szczegółowymi zasadami wykonywania budżetu wynikających z odrębnych ustaw stanowi załącznik nr 6. Paragraf 8. Ustala się plan wydatków majątkowych gminy Ślemień na rok 2023 zgodnie z załącznikiem nr 7. Paragraf 9. Plan wydatków na przedsięwzięcia realizowane w ramach Funduszu Sołeckiego na rok 2023 stanowi załącznik nr 8. Paragraf 10. Ustala się plan dotacji przedmiotowych celowych udzielanych z budżetu gminy na rok 2023. Zbiorcze zestawienie dotacji planowanych do udzielenia z budżetu gminy stanowi załącznik nr 9. Paragraf 11. Upoważnia się wójta gminy Ślemień do zaciągnięcia kredytów krótkoterminowych na pokrycie występującego w ciągu roku przejściowym deficytu budżetu do kwoty 300 tysięcy. Do zaciągnięcia zobowiązań zaliczanych do tytułu dłużnego z artykułu 72 ust. 1 punkt 2 ustawy o finansach publicznych innych niż określonych w artykule 89 ust. 1 artykułu 90 ustawy o finansach publicznych innych niż kredyty, pożyczki i emitowane papiery wartościowe w kwocie 100 tysięcy. Do dokonania innych zmian w planie wydatków niż określone w artykule 257 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych. To jest Dziennik Ustaw 2022, pozycja 1634 z późniejszymi zmianami, z wyłączeniem przeniesień wydatków między działami.
Do dokonania zmian w planach dochodów i wydatków związanych ze zmianą kwot lub uzyskaniem płatności przekazanych z budżetu środków europejskich, o ile zmiany te nie pogorszą wyniku budżetu. Zmianami w zakresie realizacji przedsięwzięć finansowanych z udziałem środków europejskich albo środków, o których mowa w artykule 5 ust. 1 punkt 3, o ile te zmiany nie wpłyną na wynik budżetu. Zwrotem płatności otrzymanych z budżetu środków europejskich. Do przekazywania jednostkom organizacyjnym uprawnień do dokonywania przeniesień planowanych wydatków w obrębie rozdziałów za wyjątkiem zmian planów wydatków na uposażenie i wynagrodzenie ze stosunku pracy, do lokowania wolnych środków budżetowych na rachunku innych banków niż bank prowadzący obsługę budżetu gminy, do dokonywania zmian w planie dochodów i wydatków budżetu gminy, w tym dokonywania przeniesień wydatków między działami klasyfikacji budżetowej oraz do dokonywania czynności, o których mowa w artykule 258 ust. 1 punkt 2 i 3 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych w celu realizacji zadań związanych z pomocą obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem. Paragraf 12. Ustala się limit zobowiązań z tytułu zaciągnięcia kredytów krótkoterminowych na pokrycie występującego w ciągu roku przejściowego deficytu budżetu w wysokości 300 tysięcy. Ustala się limit zobowiązań zaliczanych z tytułu dłużnego artykułu 72 ust. 1 punkt 2 ustawy o finansach publicznych innych niż kredyty, pożyczki, emitowane papiery wartościowe w kwocie 100 tysięcy. Paragraf 13. Ustala się, że uzyskane przez jednostki budżetu gminy zwroty wydatków dokonywanych w tym samym roku budżetowym zmieniają wykonanie wydatków w tym roku budżetowym. Ustala się, że uzyskane przez jednostki budżetowe gminy zwroty wydatków dokonywanych w poprzednich latach budżetowych są przyjmowane na dochody budżetu gminy w roku, w którym dokonano tych zmian. Paragraf 14. Wykonanie uchwały powierzamy wójtowi gminy Ślemień. Paragraf 15. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia z mocą obowiązującą od 1 stycznia 2023 roku i podlegają ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Śląskiego. I tak po odczytaniu budżetu przechodzimy do głosowania. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał, proszę o podjęcie decyzji.
Piotr Dominiak, ok.
O,
12 radnych głosowało za budżetem na rok 2023.
10 był 11 był.
Punkt 9. Uchwała w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi żywieckiemu w formie dotacji celowej na dofinansowanie transportu osoby niepełnosprawnej mieszkaniec gminy Ślemień biorący udział w zajęciach w Środowiskowym Domu Samopomocy pod Skrzydłami Anioła w Radziechowach. Przechodzimy do uchwały. I oczywiście Rada Gminy Ślemień działa na podstawie artykułów o samorządzie gminnym i o finansach publicznych i Rada uchwala, co następuje. Udziela się tej pomocy w kwocie 3600. Paragraf 2. Szczegółowe warunki przekazania i rozliczenia dotacji stanowią określone w umowie. Zostaną określone w umowie. Paragraf 3. Wykonanie powierzyć wójtowi gminy Ślemień. Uchwała wchodzi z dniem podjęcia. Przystępujemy do głosowania. Kto z radnych jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał, proszę o podjęcie decyzji. Zagłosowało 12 radnych. Punkt 10. Uchwała w sprawie zmiany uchwały nr 3 10/2018 Rady Gminy Ślemień z dnia 6 grudnia 2018 roku w sprawie podwyższenia kryterium dochodowego uprawniającego do przyznania pomocy w formie zasiłku celowego na zakup posiłków lub żywności oraz określenia zasad zwrotu wydatków na pomoc w formie posiłków lub świadczenia rzeczowego w postaci produktów żywnościowych dla osób objętych wieloletnim rządowym programem Posiłek w szkole i w domu. Poproszę panią dyrektor o szybkie.
Tak, na podstawie rządowego programu Posiłek w szkole i w domu na lata 2023. Podjęliśmy w 2018 roku 6 grudnia taką uchwałę, prawda, i teraz 1 stycznia została zmieniona uchwała Rady Ministrów i podwyższyła do 200% kryterium dochodowe do przyznania tego typu świadczeń, w związku z czym jest konieczność zmiany tej uchwały z 2018 roku i ta uchwała została dla Państwa przygotowana po akceptacji naszego radcy prawnego, została dołączona do materiału
Powiedz, żeby do kamery mówiła.
I jeszcze bardzo bym prosił powiedzieć tylko te zmiany, jeśli chodzi o te 200% kryterium dochodowego.
sesji Rady Gminy. Do tej pory było 150% kryterium dochodowego dla rodziny na osobę, prawda, to jest dochód netto, który sumuje się, prawda, i porównuje z dochodami osiąganymi przez rodzinę, a w tej chwili mamy 200%. Na dzień dzisiejszy na osobę w rodzinie kryterium jest 600 zł razy 200%, no to mamy tam te 1200, a dla osoby samotnej jest 776 razy 200%, no to tam jest jakieś tam.
Dziękuję bardzo. Rada Gminy, działając na podstawie prawnej z 1990 roku o samorządzie gminnym, jak również o pomocy społecznej z 12 marca 2004 roku, uchwala co następuje. Wprowadza zmiany, które pani dyrektor przedstawiła. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierzam wójtowi gminy Ślemień. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Śląskiego. Przystępujemy do głosowania. Kto z radnych jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Proszę o podjęcie decyzji.
Obowiązek już.
Dziękuję. Zagłosowało 12 radnych. Uchwała podjęta jednogłośnie. Punkt 11. Wolne wnioski. Rozumiem, że wolne wnioski zostały wykorzystane już na Komisji Budżetowej.
Tylko wiadomo,
Jednak pytam, czy ktoś chce zabrać głos. Nie, dziękuję. Dziękuję wszystkim za obecność. Kończę 53. sesję Rady Gminy Ślemień.
Dziękujemy.
29:30.
Bekon. Wyszło.